A list do Koryntian. Choćbym sparafrazuję go, dobra? Nie no, w sumie to tak. Choćbym wypełnił całe prawo i był super doskonały i moje zachowanie byłoby nienaganne i wszyscy inni ludzie by mi bili brawo i w ogóle w swoich oczach bym był super i bym w ogóle sprzedał swój majątek i ciało w ogóle poświęcił się na maksa a miłości bym nie miał, byłbym niczym i nic bym nie zyskał. My często czytamy to, żeby się tak trochę pocieszyć, to nas tak wpływa na taką chwilową taki nastrój. No i bardzo dobrze, bo to, tylko że to właśnie powinno być na dłużej, bo tutaj jasno jest napisane, że miłość jest największa i że tylko o miłość chodzi. <clears throat> A miłości my sami z siebie nie mamy. I ja nie mogę przyjść do Boga i powiedzieć: mam miłość przed Tobą, Boże, kocham Cię całym sercem. <laughs> No to nie. Ja nie kocham Boga całym sercem. Ale Bóg mnie kocha całym sercem. I przez to, że Bóg mnie kocha całym sercem, to powoli, pomalutku, w sposób naturalny moje serce będzie dotknięte i odpowiedzią będzie na to skrawek po skrawku, że ja też będę kochał Boga pomału, całym sercem. I Bóg to sobie robi sobie sam. Natomiast właśnie wszelkie nasze starania, wiara, poznanie, wiedza, wszystko w ogóle. O to jak to ja się nie poświęcam dla Boga. I skupienie się na sobie samym, a miłości nie ma, to niczym. I to jest, wiecie dlaczego to jest groźne? Bo w niebie będzie uwielbienie Pana. A człowiek, który się skupia, że on coś robi dla Boga, to on skupia się na sobie samym i jak do nieba wejdzie tak, to on będzie miał zgachę, bo tam trzeba będzie uwielbiać Boga, a on już zaniknie w tłumie i będzie mu smutno. Tak jak ten bogaty młodzieniec odszedł, bo jeszcze miał wiele posiadłości. I zobaczyłem, że miłość Jezusa jest ponad wszystko, wiecie.
Ponad wszystko. Zawsze Jezus jest ponad wszystko. O co mi chodzi? Że ponad każdy problem, ponad każdą kłótnię, ponad każde to, co ja robię źle, czy jakiś brat lub siostra coś robi źle, lub nie chce się upamiętać, lub głosi źle, cokolwiek robi źle, fałszywą Ewangelię głosi, to zobaczyłem to, że Jezus zawsze jest ponad to, bo miłość taka jest. Miłość jest ponad wszystko. Zobaczyłem, że Jezus nigdy nas nie ocenia. Nigdy. Cokolwiek byś zrobił, czy to gdziekolwiek i jakkolwiek, to Jego miłość jest, ona tego nie widzi. Ona jest ponad to. On jest zawsze z tobą. I to jest ta miłość, kochani. To jest właśnie miłość Boga do nas. Ona jest ponad to. Ponad to wszystko, co my myślimy, że coś tam, nie wiem, jak to opisać w ogóle, coś tam, coś tam. Ponad to. Jezus jest zawsze ponad wszystko, bo Jezus kocha człowieka. To jest Boża miłość. I On zawsze jest ponad to. Ponad. Ponad to. Ponad to myślisz, że kimś jesteś, ponad to, że coś robisz, ponad to, że błędy popełniasz, ponad to, bo Jezus nie patrzy na te rzeczy wszystkie. Tak? Nie patrzy, naprawdę. Jezus jest ponad to. I taka jest miłość. Łaskawa, cierpliwa. Taki jest Jezus. Niezmienna. Wszystko znosi. Wiecie, dlaczego znosi? Nie, że znosi, że muszę teraz znosić, bo coś tam. Znosi, bo kocha. To znosi, to wychodzi z miłości. Bóg nie ma takich postanowień. O, postanawiam sobie teraz znosić, no bo jeszcze ten dziecko nie chce się upamiętać, albo tu jeszcze coś się dzieje, to teraz będę go znosił. <laughs> To nie. Bóg kocha, dlatego znosi. Bóg kocha, dlatego robi różne rzeczy. Bóg kocha. Bóg kocha cię. We wszystkim pokłada nadzieję. I to, kochani, wcale nam diabeł nie przeszkadza.
Może tak, diabeł nam wgrał do duszy dziwne kłamstwa i z tym się zmagamy. Ale Bóg jest dobry. I nie zmagamy się z diabłem, tylko zmagamy się z naszymi duszami, że nie umiemy przyjąć tego, że po prostu Bóg nas kocha. I się cieszyć z tego. Cieszyć się. Bóg widzi cię. Widzi każdą twoją troskę w sercu. Każdy twój problem. Człowiek pod prawem zareaguje, wiecie jak? No to Panie, teraz muszę się jakoś poprawić. Wiem, że mi pomożesz. To jest pod prawem. Człowiek pod łaską, który rozumie powoli coraz bardziej łaskę, wiecie jak powie? Ojcze, dziękuję Ci za pierścień na mojej dłoni. Dziękuję Ci za szaty królewskie. Dziękuję Ci, że jestem na nowo z Tobą. Olejmy temat w ogóle moich problemów, bo to nie są problemy, a Bóg mówi, no właśnie się w końcu skapłeś, <laughs> że to nie są problemy dla mnie, bo my myślimy, żyjąc pod prawem, że to są problemy dla Boga. Bóg nie widzi problemów, Bóg widzi miłość tylko. Bóg patrzy. Bóg ma tylko miłość do ciebie. Tylko! I to wielką, ogromną, wieczną miłość do ciebie. Ty widzisz kawałek grządki, ale Bóg widzi orła, który lata. I przynosi mu chwałę. Wiecie, my mówimy tak, że my będziemy Bogu dawać chwałę. Nie, ja się Boga chwałę. Przyjmiemy Jego odwieczną miłość. To Bóg będzie szczęśliwy. To Bogu sprawi radość i Bóg sobie z tego bierze chwałę, że my będziemy przyjmować, jak On mocno nas kocha. Ukochał, ukochany jesteś. Uściskany. Wiecie, obejrz sobie film John Q. To był facet, którego dziecko zachorowało na serce i chcieli kasę w szpitalu. Takie, wiecie, machloje. No i w końcu matka powiedziała do tego ojca, zrób coś. I zobaczcie, co ojciec zrobił. Wszedł, napadł na ten szpital, wziął tam w niewolę tych zakładników, a później chciał się zastrzelić. Sam, oddając serce za syna. Rozumiecie? Chciał strzelić sobie w głowę. Znalazł się dawca na końcu, ale on tak był zdesperowany. Bo, dlaczego? Czy jego dziecko dobrze się zachowało? Dlatego to zrobił? Czy może dlatego, że nie wiem, źle się zachowywało? To jest nieistotne w ogóle. Bo my właśnie w tych warunkach zostaliśmy wychowani. Jak źle się zachowujemy, to ojciec nas kocha, a jak dobrze, to ojciec nas nie kocha. I tak dalej. Paranoja. To jest diabelskie gówno.
On kocha syna i chce sobie strzelić w głowę, żeby dać mu serce swoje. I tam jest nam pokazane, nawet świat ma tą miłość. Wiecie, bo w świecie jak pójdziesz, nie? To w świecie znajdziesz większą taką potrzebę miłości. Większą prawdziwość, autentyczność. Jak zabujasz się w kościołach, to zobaczysz, że zderzysz się z religijnością na bank, ci to gwarantuję. Tam jest brak autentyczności. Tam jest wyjmowana ta sfera. Cokolwiek to brzmi dla ciebie jak kościół. Natomiast w świecie, jak pracowałem na przykład tutaj w świecie, no to oni, wiecie, byli poszarpani, ale oni mieli takie coś, co ujmowało mnie za serce i Jezusa czułem za serce u mnie. Taka prawdziwość i czułem, jak Jezus ich kocha. Natomiast człowiek religijny, nie? To Jezusowi ciężko ulokować tą miłość, bo on myśli, że on teraz Boga kocha i on tym, że Boga kocha, robi to, że Bóg go bardziej kocha. I to jest właśnie koszmar. To jest koszmar. To jest największa przeszkoda. Zawsze to będę podkreślał. Największa. Porozmawiaj sobie z ludźmi ze świata. Zobaczysz, jaka to jest normalna rozmowa. Jak to przywraca w ogóle zdrowie umysłowi. Oni tam ci powiedzą, że ich coś boli, że się z czymś nie zgadzają. Mają swoją prawdziwość, mają swoją autentyczność. Nie mówię, jak ktoś jest bardzo pod wpływem demonów i się nie da gadać, bo to już demony mówią, ale pogadaj sobie z nimi, oni są normalni. Natomiast chrześcijanie trafiają do kościołów, religia i zaburzenie. I z nimi to ciężko pogadać. Wiesz, co u ciebie, co tam, jak tam. W ogóle film obejrzymy, coś tam, muzykę jaką. Nie muzyka, tylko taka, to tylko taka, ja muszę być taki, ja muszę być taki. No, to nie wypada. To jest koszmar religii, kochani. Przyjęcie jakiejś postawy i robienie z siebie jakiegoś trupa duchowego i że Bóg mnie kocha teraz bardziej. To jest masakra. To jest śmierć. To jest śmierć. Boże, wyzwól nas z tego. Mnie też w ogóle Bóg wyswobadza z różnych rzeczy. Nie musisz przyjmować żadnej postawy. Żadnej. Tylko się ciesz. <laughs> Ciesz się. Wiecie, że religijni ludzie nie potrafią się cieszyć? Bo ich zasady są wyżej niż radość. Spełniam zasady, to się raduję. Nie spełniam, to się potępiam. Nie będę się radował. Koszmar religii. Raduję się cały czas. Bez względu na wszystko. Bo jak mówię, miłość Jezusa jest ponad to. My mamy taki pułap, ale Jezus jest ponad to w ogóle. Jezus nie widzi tego pułapu w ogóle. Bo to jest jakieś w ogóle jakieś pierdoły w ogóle. I cały czas miłość Jezusa. I to zmienia dopiero, kochani. Jeśli już tak chcesz tej zmiany.
Czemu ludzie są tak bardzo zmienne? Wiecie czemu? Bo oni chcą teraz... Chodź tu, Kairos. Chodź tu, nie wolno. Bo oni chcą teraz być tacy religijnie super doskonali przed Bogiem. O, spełniam, wypełniam Torę i wszystko w ogóle. A później jeszcze z tej perspektywy nauczają, że wiesz, jeśli nie robisz tego, jesteś nieumiarkowany, to robisz to i tamto i powinieneś się upamiętać. Koszmar religii. I z pulpitu to mówią. Trzeba się modlić do tych ludzi. Są sympatyczni naprawdę ludzie, tylko zagubieni w religii. I to właśnie nam Jezus powiedział, żeby się modlić o siebie nawzajem. I miłować się. I wiecie, to ci wyjdzie sercem. To nie wyjdzie ci to, o, przeczytałem teraz, że za brata się mam modlić. W sercu w ogóle oziębłość do brata i o dobra, pomodlę się o niego, dobrze. I taka postawa. O dobrze, błogosławię go. I takie, wiecie, to sztuczne. Religia, kochani, jest sztuczna. To jest koszmar w ogóle. Koszmar to jest. Sztuczna. Świat jest bardziej autentyczny niż my. I to przykro na to patrzeć w ogóle. Bóg ich chroni przed diabłem cały czas jeszcze. I chwała Bogu za to. Autentyczna. Natomiast z serca ci wypłynie, że brat, człowiek po prostu, widzisz, że jest fajny, sympatyczny, tylko coś tam głosi, coś się pogubi, będziesz się do niego modlił, bo sercem poczujesz, ale sercem. Nie, że to ci powiedziano, że napisano. Wiecie, dlaczego ja na przykład chcę się zmieniać? Nie dlatego, że Bóg tak powiedział. Dlatego, że ja chcę się zmieniać. Bo ja widzę sercem, że ja nie chcę tak, ja chcę inaczej, ja do Boga się mówię, ja nie chcę tak. Ja to robię, to robię, ale ja nie chcę tak. Boże, ty to zmień. Ale religia ci powie jak? No jak to upamiętaj się teraz, ty musisz o własnych siłach wstać i w ogóle wszystko. <laughs> Staną się dwie rzeczy. Będziesz robił gorsze rzeczy i nie przyjmiesz Bożej miłości. I zasmucisz Boga. Trzy rzeczy. Bądźmy normalni, kochani. Dobra? I nie udawajmy przed Bogiem. Sztuczność jest normalnie koszmar to jest. Sztuczne życie, wiecie. Przyjęcie jakiejś postawy, jakichś pozorów w ogóle. Powiedziałem, że Bóg chce. Tylko byśmy strzegli naszego serca. I to jest ten ogród duchowy. Tak jak wcześniej powiedział. Uprawiajcie ogród i strzeżcie go, tak? Bóg uprawia nasze serca, kochani. I to On robi. I my nic tam nie dokładajmy. My tylko wierzmy w Jezusa. I strzeżmy swojego serca, tak? Bo to umiemy. Chwała Bogu za Ciebie, bracie.